Jak myślicie, kto mnie przywita po przyjeździe do domu? Rodzinka? <laughs> Chodź ty. Tak, właśnie ona. Ona się najbardziej cieszy. Ona. Co to jest?
To ekoloki, żeby włosów nie niszczyć, to jest taki wałek. To jest zdrowe.
Dzieci! Tatuś przyjechał. Co? Co tak patrzycie?
Oni smutni, bo zostają z ojcem.
O, smutni. Kombajn odpalałem. John Deere'a. Szykujemy się, Jasiu. Zaczynamy zaraz kosić.
Po wakacjach.
Ale ja czuję, że też pies będzie kosił pierwszy.
Co?
Pies będzie kosił. Ja ją będę zabierał normalnie teraz na pole.
W tym kombajnie to jest lodówka, lody przyniosę.
<laughs> A lody przyniesiesz. Ale no właśnie. No i to jest kwestia zachęcenia młodzieży do spędzania czasu na polu. Przyniesie lody, bo jest lodówka, jakiś zimny napój. To wtedy tak, to będziemy cały dzień siedzieć.
Młode ziemniaki w prezencie dostałam od Wojtka, więc dzisiaj rano kopane. To będzie kalafior i łosoś. Dorobiłam jeszcze 12 słoiczków, więc razem mamy coś koło 35, ale będę robić jeszcze z jagód, może z brzoskwiń. Pytacie, jak robię dżemy? Różnie. Akurat tym razem dodałam pektynę, cukier, odrobinę soku z cytryny i tyle.